Kurwa pies.
Kronos złamał parę.
To jest... To jest akcja MIRABELKA. Chodź. Akcja się nazywa MIRABELKA.
Żył na połowę jeziora.
Ej, okulary mi zjechały.
A no nie umiesz dalej rzucić?
Czekaj, czekaj.
Już nie. Już mu nie chce się.
Kronos!
No wróć idzie.
Dobra, chodź. Akcja MIRABELKA. No chodź, chodź.
Płynie. Wodołaz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Darek poszedł po mirabelki? A?
Kronos!
Nie. Nic z tego. Pies wychodzi na ten. O, a jednak. Dobra, chodź, bo zacznie się za chwilę topić dopiero. No. Chodź, Kronos, chodź.
Chodź.
Chodź, wracamy. Gdzie mi tu chodzisz przed kamerą? Chodź.
No chodź, chodź.
Nurek, dalej, chodź. <laughs>
Chodź już do brzegu, chodź.
Nawet go nie widać tu prawie. Chodź, Kronos. Chodź, Kronos. Chodź, nie wjadaj tego chleba.
Kronos!
O, jeszcze chleba se zje.
Ej, no ty łobuziaku, ty. Eee! Jak było? Jak było?
Pomęczony.
Koniec akcji.